Tomasz Sawicki. Tomek Sawicki stellt die Frage.
E, nie. <laughs> Ile turniejów wielkoszlemowych wygrał Pete Sampras?
Wie viele Grand Slam Turniere hat Pete Sampras gewonnen?
Tak? A to nie...
Das war schon! Nein, das war schon!
Aha.
Nee, to było. Letztes Mal war das, war die Frage.
Dobra, to to było, to nie, nie. Aha. Eee, dobra. Eee, nie, nie. Eee,
Es ist nie einfach so, eine Frage zu stellen.
eee, to tak.
No, to tak.
Eee, <laughs> nie, eee, ten. Czy Wojciech Fibak wy, wygrał turniej wie- wielkoszlemowy?
Hat Wojciech Fibak <laughs> ein Grand Slam Turnier gewonnen? Es ist ganz schwer für die Deutschen. Na, wer hat dann geantwortet?
W debla, no.
To co? Wer hat gewonnen? Kto wygrał?
No tak. Yy, znaczy nie, nie wygrał. W debla wygrał.
Nein!
A, czy ten.
Nie, Wojtek Fibak nie wygrał, ale kto teraz wygrał?
No, yy, no, Ma, Ma, Marek, tak?
Proszę. No to Bartek.
Bartek, przepraszam, Bartek.
Pytanie było, czy Wojtek Fibak wygrał w swojej karierze turniej wielkoszlemowy.
Tak.
Odpowiedź brzmi nie.
Nie, wygrał, wygrał. No, w debla.